Moje bitwy mogą mieć tylko jeden wynik. Cóż za marne żywoty. Złamię ich ducha. Krew za Noxus! Niech znajdą nadzieję w gruzach. Odwaga jest niczym wobec dobrze wymierzonego strzału. Mury ich nie obronią. <laughs> Myślą, że za murami są bezpieczni. Jak długo będą się opierać, gdy obracamy ich miasta w perzynę? Te ziemie się przed nami ukorzą. Zwycięstwo jest warte każdej ceny. Cóż za brutalne narzędzie wojny. Poczciwe stworzenia zrodzone na nowo, by siać zagładę. Odbuduję potęgę Noxusu. Nie oznacza też szacunku. Przyjmę twoje przeprosiny. Po naszym zwycięstwie. Nie zawiedź mnie, mój ulubiony rodzaj żołnierza. Cel uświęca środki. Pokaż im skarby naszego imperium. Sława uderzyła ci do głowy i znalazła tam sporo miejsca. Ty wybrałeś bogactwa, a ja potęgę. Nieokrzesany okrutnik potrafi siać niezły zamęt. Być może przekonam cię do noksjańskich cnót. Te słabości pomogą nam opracować strategię. Moje nauki przynoszą owoce. Już nie tylko prowadzimy wojny. Wypowiadamy je. Znam cenę i nagrody czekające nas za podboje. Dziś walczysz przeciw mnie, jutro dla mnie. Miło spotkać inną miłośniczkę ornitologii. Sprowadź nasze wojska! Twe oczy mówią o bitwie. Cenimy sobie twą służbę. Odbuduję potęgę Noxusu. Ja zbieram zwycięstwa. Czyli smok jednak ma w sobie ogień. Mówisz to tak, jakbyśmy mieli to w planach. Nad Bilgewater wkrótce załopocze noksjański sztandar. Poddaj się, mała demacjanko. Mury Demacji się rozpadną. Jonia będzie nasza, albo zostaną z niej zgliszcza. Powstań jako Noksjanin, albo giń jako Jonianin. Twoja sprawa jest skazana na porażkę. Czemu walczysz? Bezsensowna walka o nic nie wartą ziemię. Złóż hołd lub giń. Doświadcz potęgi Noxusu. Stoimy w obliczu wojny. Nie brać jeńców! Brak ci dyscypliny. Ośmielasz się stanąć przeciwko Noxusowi? Co za męka. Znaj swoje miejsce. Wytłumacz się. Pokażemy im ich miejsce. Moje dziedzictwo. Co z naszą wizją? <clears throat> Nic, czemu nie dałbym rady. To jeszcze nie koniec! Imperium ponad wszystko! Na kolana! Zwycięstwo czeka! Doświadcz potęgi Noxusu! Otacza mnie niekompetencja. Po trupach do celu. Wygram za wszelką cenę. Kruki i wrony rozdziobują kości po bitwie. Powinni podziękować mi za przysługę. Nadszedł ich czas. To tylko pionki w wielkiej grze. Ich gardła spotkają się z podkutym butem.
Jedna kryjówka mniej. Lojalność przez podboje. Okiełznaj swoje demony. Odbuduję potęgę Noxusu. Chwała i odwaga to tylko pretekst do wojny. Urodziłem się patrycjuszem, stałem się żołnierzem. Lękaj się mocy, której nie jesteś w stanie dostrzec. Cel uświęca środki. Dalekowzroczność pozwala dostrzegać więcej. Niezdecydowanie to pierwsza z wielu słabości. Cierpliwość to największa cnota taktyka. Moje bitwy mogą mieć tylko jeden wynik. Historia nas zapamięta. Zrobiliśmy, co było trzeba! Wznieść Noxtorę! Historia zapamięta ten dzień!